10 października biblioteka w Ostrowi Mazowieckiej, tak jak kilkaset książnic w całym kraju, włączyła się w akcję Noc Bibliotek. W tym roku odbyła się ona pod hasłem Klimat na czytanie. W obecnej rzeczywistości ograniczonego dostępu do innych form kultury, książki stają się jedną z najprzyjaźniejszych i najbardziej dostępnych dóbr kultury narodowej i światowej, a zarazem są szansą na znalezienie w lekturze wsparcia, wytchnienia, pasji i rozrywki. Tego dnia Ostrowska Biblioteka do późnych godzin nocnych umożliwiała czytelnikom wypożyczanie książek. Trudny czas pandemii i lockdownu pokazał, jak ważna jest działalność bibliotek i jak ludzie pragną dostępu do dobrych lektur. Ale prócz tego panie bibliotekarki przygotowały ciekawe rozrywki dla najmłodszych. Noc w bibliotece rozpoczął seans filmu animowanego pod tytułem Jakub, Mimi i gadające psy, opowiadającego o parze kuzynów, którzy niezbyt się lubią. Jednak sytuacja zmienia się, gdy dzieci zaprzyjaźniają się z gangiem gadających psów. Gdy jeden ze zwierzaków zostaje porwany, a ich ulubiony park ma zostać zniszczony, bohaterowie razem podejmują walkę, by ocalić zaginionego czworonoga i uwielbiane miejsce. Po filmie przybyłe dzieci wzięły udział w warsztatach zatytułowanych Eko Jesień w bibliotece. Wykorzystując skarby natury, takie jak różnokolorowe, opadłe już z drzew liście, szyszki i kasztany, wykonywały jesienne ozdoby. W pracach pomogły też kredki, flamastry i bibuła.